Boję się trochę, może inaczej, w interesie Stanów Zjednoczonych jest dalsze podsycanie konfliktu i do utrzymania sytuacji, w której Ukraina ani nie wygrywa, ani nie przegrywa. Dlatego, że gospodarczo to wykrwawia Rosję. I to jest Stanom Zjednoczonym na rękę. Dlatego dostarcza się taką, a nie i konkretną ilość broni. Gdyby dostarczono więcej, pewnie Ukraina dużo szybciej by wyparła Rosjan. Dostarczając mniejszą ilość, daje się przewagę Rosji. No. Stała zasada finansistów. Wspieraj dwie strony konfliktu i jedną i drugą uzależniaj od długu. O, teraz mi się przypomniało. U mnie na kanale Independent Trader jest taki filmik Prawdziwa istota długu. To jest fragment filmu The International, gdzie człowiek sprzedający broń tłumaczy, że to nie chodzi o sprzedaż broni, chodzi o uzależnienie długu. To pozwoli łatwiej Twoim widzom zrozumieć kwestię tego, co się dzieje obecnie na Ukrainie i czemu ten konflikt trwa.